Dzień dobry. W Nowym Testamencie są tak zwane listy apostolskie, czyli listy różnych apostołów do poszczególnych kościołów, grup, które tak naprawdę są po to, żeby po pierwsze tłumaczyć Ewangelię i przekładać ją na język praktyczny. W Nowym Testamencie mamy takie dwa szczególne listy. To jest list świętego Jakuba na końcu Nowego Testamentu, który jest bardzo praktycznym przełożeniem Ewangelii. To jest ten list, w którym Jakub mówi, że moja modlitwa, moja duchowość musi się przekładać na codzienność mojego życia i mówi o złej modlitwie, o takiej modlitwie, która nie prowadzi do miłości bliźniego. Ale jest też drugi list, który jest bardzo króciutki. List do Filemona, zobaczcie. On ma dosłownie 25 wersetów i o tym liście, tego listu dzisiaj fragment wysłuchamy na Eucharystii w drugim czytaniu. To jest taka ciekawa historia. Filemon ma niewolnika, Onezyma, który mu ucieka. Panowie nie wiedzą o jednym szczególe nawzajem o sobie, że w pewnym momencie obaj się nawrócili na chrześcijaństwo. Obu zna święty Paweł. I kiedy Onezym ucieka Filemonowi, to ucieka i grozi mu za to kara, jak każdemu niewolnikowi. Należało mu się wypalić na czole słowo, znaczy literę F, fugitivus, czyli uciekinier. Miał być naznaczony, miał być kimś, kto, no właśnie, zostaje ukarany. Prawdopodobnie też swojego pana okradł. I dociera do świętego Pawła. Paweł pisze list do właściciela tego niewolnika, Onezyma, czyli do Filemona, ten list, który właśnie czytamy dzisiaj, czy fragment tego listu, i mówi o tym, żeby go przyjął nie jak niewolnika, który uciekł, ale jak brata w wierze. Oczywiście z perspektywy XXI wieku w ogóle wydaje się nam to dziwną historią, bo nie ma niewolnictwa, na Bogu dzięki, ale wtedy było. I w tych warunkach chrześcijaństwo się rodziło, w tych warunkach chrześcijaństwo funkcjonowało. Jak to przełożyć na dzisiejszy język? No bardzo prosto. W Ewangelii dzisiaj usłyszymy, że kto chce iść za Jezusem, musi wziąć swój krzyż na swoje ramiona. A więc chodzenie za Jezusem po pierwsze jest naśladowaniem Jezusa. Nie chodzi o to, żeby odtwarzać drogę Jezusa w moim życiu, a więc nie mam wziąć dwóch belek na barki i chodzić po polu i mówić, że w ten sposób naśladuję Chrystusa, ale krzyż to jest nic innego jak sposób kochania drugiego człowieka.
Pan Jezus przez sposób, w jaki żył, doprowadził, w cudzysłowie, siebie do krzyża. Został ukrzyżowany za to, jakim był człowiekiem, jakim był dla drugiego. A więc krzyż to jest sposób na to, żeby kochać drugiego człowieka. Dla Filemona tym sposobem w tym kontekście życiowym było to, żeby przyjąć swojego niewolnika, któremu należy kara, jako brata. A więc zmienić swoje myślenie o tym człowieku, zacząć go kochać inaczej. W ogóle zacząć go kochać. Może warto zobaczyć, czy moje chodzenie za Panem Jezusem rzeczywiście przekłada się na moje relacje. Czy jestem w stanie popatrzeć na ludzi inaczej? Właśnie nie na to, co mi się należy od tych ludzi. Filemonowi należało się posłuszeństwo ze strony Onezyma jako niewolnika, a chrześcijaństwo zmienia mu to myślenie, czy próbuje mu zmienić to myślenie, żeby popatrzył na niego jak na kogoś, kto jest równy, bo wierzą w tego samego Boga, w Jezusa Chrystusa. Zanim zaczniemy się oburzać na innych ludzi dzisiaj, wyciągać im to, że nie kochają ludzi tak, jak powinni, to popatrzmy na siebie. Zobaczmy, na ile ten króciutki list, i warto do niego sięgnąć, rzeczywiście inspiruje mnie do tego, żebym był człowiekiem, który kocha drugiego, ale nie kocha w deklaracjach, tylko w bardzo konkretnej sytuacji. Kiedy ktoś mi zawinił, kiedy od kogoś mi się coś należy, a ja z tego rezygnuję po to, żeby go bardziej kochać. Co to znaczy w kontekście tego listu? Dać mu wolność, dać mu możliwość decydowania o swoim życiu. Właśnie dlatego, że idę za Jezusem, naśladuję Jezusa, biorę krzyż, daję wolność drugiemu człowiekowi. Dobrej niedzieli Wam życzę, chociaż zimno dzisiaj, to bardzo Was pozdrawiam i co? I do widzenia.